Pies ginie na torach metra, zostaje wyrzucony do śmietnika. To nagranie instruktażowe pokazuje moment, w którym pociąg przejeżdża psa znajdującego się na torach. Ta symulacja stała się prawdą kilka dni temu w Hongkongu. Incydent złamał serca wielu ludzi. Ludzie przychodzili na miejsce tragedii na czuwanie. Czuję się smutna za każdym razem, gdy przejeżdża pociąg. Czuję, jakbym widziała tego psa, który jest rozjeżdżany na moich oczach. Jeśli to byłby człowiek, pociąg na pewno by nie ruszył. Ale skoro to tylko zwierzę, niektórzy nie są w stanie okazać dobrego serca. Władze metra powiedziały, że pracownicy próbowali pomóc psu, lecz nie udało im się go złapać. Maszynista został poinstruowany, by ruszyć po ośmiu minutach postoju i jechać wolno. Pies został znaleziony martwy po tym, jak pociąg odjechał. Pracownicy metra zapakowali go do worka i wyrzucili na śmietnik.